Ja mam na imię Ola.
Mariusz?
Dzień dobry, Ilona.
Chcieliśmy Państwa serdecznie zaprosić na Teatr Zgromadzenie, na taki projekt o adopcji, który będzie w ten piątek o godzinie 17 w Łaźni Nowej.
W Łaźni Nowej.
Będą poruszane bardzo trudne i ważne tematy.
I będziemy mówić o swoich różnych historiach adopcyjnych oraz doświadczeniach macierzyńskich.
Trochę będzie śmiechu, trochę będzie wzruszeń, jak to w życiu.
I bardzo chcemy poznać też Państwa opinię, co myślicie na temat adopcji, co dla Was w tym temacie jest trudnego, albo czy lubicie o tym mówić, czy dla Was to jest...
Zapraszamy do dyskusji przede wszystkim.
Tak jest. Piszcie, piszcie, mówcie. Bardzo ważne będą te opinie właśnie.
Stwarzamy Wam tutaj pole do dyskusji.
Joker, chodź do nas.
Jesteśmy otwarci, no i liczymy na Waszą aktywność i
Chodź.
I Wasze uczestnictwo.
dokładnie przybycie mnogie.
I teraz nam Was bardzo brakuje na próbach, więc już nie możemy się doczekać, kiedy przyjdziecie. Zapraszamy.
Tak, zapraszam.